Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Znów będzie przesyłka, będą to produkty Vivio. Powiem Wam, dlaczego takie sobie akurat produkty wybrałam i no i oczywiście link znajdziecie pod filmem, jak również znajdziecie linki do przepisów, do których używam również takich produktów, bo pod ostatnim filmem pytaliście, a wszystkie linki były pod spodem, także zapraszam zawsze do poczytania tego, co jest pod filmem. No okej, zaczynamy. Zamówiłam na początek czystka. To jest ziele czystka i to jest bardzo duża paczka, moi drodzy. Ogromna ta paczka jest. Ja nigdy czystka nie piłam, naczytałam się bardzo dużo fajnych rzeczy o czystku, szczególnie właśnie wspiera system odpornościowy, dlatego postanowiłam sobie zamówić i zacząć pić, dlatego że ja w tym momencie, Ariana poszła do żłobka i przynosi różnego rodzaju <laughs> wirusy i tak dalej i musimy wzmocnić system odpornościowy, szczególnie ja. Ja jak Wam mówiłam kiedyś wcześniej, że ja cierpiałam po prostu na mój system odpornościowy ucierpiał bardzo dawno temu i całe życie właśnie muszę go wspierać. Ariana właśnie się obudziła, także albo ją tutaj przyprowadzę, albo będę musiała się streścić. Także tak, czystka będę pić, tak już słyszycie ją tam na <laughs> monitorze. Okej, czystka będę pić, nie mogę się doczekać. W ogóle naczytałam się dużo, ma świetnych właściwości, także super, jest to ogromna, ogromna paka. Dobra, następnie lecimy, zamówiłam witaminę C i to jest kwas L-askorbinowy w postaci właśnie proszku, w postaci sypkiej. Chciałam bardzo, bardzo taką witaminę C, gdyż wcześniej brałam w tabletkach, a teraz Ariance też będę to do jedzonka dosypywać, gdyż ona miała w kropelkach, no ale te w kropelkach zresztą nam się niedługo skończą, ale do jedzenia taką witaminkę nawet właśnie do napoju można dosypać, także jest super i tego właśnie można troszeczkę więcej przemycić niż, no i mówię, w tabletkach ona nie będzie brała, ale ja też planuję taką formę brać, także spróbuję sobie. Następnie skończyła mi się morwa biała, także zamówiłam, to jest ogromna również paka. Tutaj jest 500 gramów i super, uwielbiam, uwielbiam morwę. Jak wiecie, dodaję czy do lodów, do owsianki, do czegokolwiek. Naprawdę morwa jest super, uwielbiam jej naprawdę smak. Także to jest morwa biała. Co tutaj mamy? Następnie postanowiłam sobie, to jest tak koncentrat napoju probiotycznego z głogu. Nigdy w sumie chyba go nie próbowałam, czego takiego, a oczywiście zawiera żywe bakterie probiotyczne i ze względu właśnie na to wzięłam sobie ten napój. Z tego co widzę tutaj rozcieńcza się go w 3 razy dziennie się pije, 2-3 łyżeczki dla dorosłych. I mówię, i muszę zobaczyć, czy Ariana też to może stosować, bo by było na pewno super. Teraz właśnie Ariana miała biegunkę przez ponad tydzień już, ogólnie źle się nie czuła i przyniosła coś z żłobka, także probiotyki też jej daję, ale to jeśli dzieciom można podawać, to jest powyżej 3. roku życia, także chyba jednak nie będę mogła jej, no ale ja na tym skorzystam, bo ja również probiotyki biorę, także super. Następnie zamówiłam, to jest yerba. Ta yerba, muszę Arianę przyprowadzić. Ok, Arianka się obudziła, więc musiałam ją tutaj przynieść do siebie. Ok, patrzymy dalej. Mówiłam o yerbie. Ta yerba to nie jest właśnie, to jest yerba wymieszana z jakimiś ziołami. Czyli to nie jest czysta yerba. Ja tą yerbę mam dość ciekawy smak, bo ją kiedyś w Polsce kupiłam. Skład: ekologiczna herbata yerba mate, ekologiczna katuaba 15%, czyli 85% jest yerby. Ja uwielbiam pić yerbę, także super. Następnie mamy cytrynian magnezu, suplement diety w formie sypkiej. Oj, kaszelek mamy. Ok, cytrynian magnezu jest on w formie, która jest podobno najlepiej przyswajalna, także też chciałam właśnie ten magnez. Kolejne to jest olej kokosowy tłoczony na zimno, to jest 900 ml, super, u mnie się nigdy nie zmarnuje, używam oleju kokosowego do wszystkiego prawie. Następnie mąka migdałowa. Mąka migdałowa, zostawię Wam również przepis na dole do moich na przykład jagodzianek. Teraz jest super akurat, teraz jest, co jest sezon będzie, także będzie można sobie użyć tego na pewno mąki migdałowej do tych właśnie jagodzianek. Super. Następnie mąka jaglana, to jest bardzo duża paczka, również to jest 1 kg. Mąki jaglanej powiem Wam, że ja tutaj w Anglii nie mogłam nigdzie dostać. Ja przywoziłam sobie z Polski, ale one były zawsze w małych takich paczuszkach. Mąka jaglana na pewno mi się też przyda. Oczywiście jest to bezglutenowy produkt. Tak! Arianka też chce do Was pogadać. A tu jest mąka kokosowa. Mąka kokosowa również się, to jest też 1 kg, też się u mnie nie zmarnuje. Mąka kokosowa. Zostawię Wam również przepis na to ciacho. Chyba pod ostatnim filmem też już było z mąki kokosowej. Super.
Ach, i teraz sobie jeszcze wybrałam takie czekolada, to jest czekolada ciemna. Ariana, nie ruszaj statywu, proszę Cię. Czekolada ciemna 65% z orzechem laskowym. Taki mały snack, myślałam, że spróbuję. Ja ogólnie nie jestem jakaś tam bardzo czekoladowa, ale raz na jakiś czas czemu nie. I no i tutaj kolejny, właśnie to mi się wydało również ciekawe. Uwielbiam migdały, to są migdały. Tu są migdały w surowej czekoladzie, taka paczuszka. O! Tutaj również sobie wybrałam aktywny żel, to jest do nóg zmęczonych i obolałych o działaniu kojącym i odświeżającym. Kasztanowiec, miłorząb, babka lancetowata. Ej! To jest, poprawia ukrwienie skóry, uszczelnia drobne naczynka krwionośne. Ja mam takie pajączki na nogach, nie wiem, może zadziała, zobaczymy. Dam Wam na pewno znać w filmie, jak go po jakimś czasie jak go będę używać. Ostatnia już rzecz, bo Ariana się niecierpliwi, to jest pasta do zębów bez fluoru. Jak wiecie, z Lavery, jak wiecie, używam pasty bez fluoru. Chodź. Chodź. Musiałam dziecko na rączki wziąć, bo mi nie da skończyć. Także to jest pasta bez fluorów z bioechinaceą i propolisem. Super, wypróbuję. Tej jeszcze nie wypróbowałam, bo zwykle kupuję taką jedną pastę w Holland & Barrett. Także też Wam na pewno dam znać w denku. Także to są wszystkie produkty, które otrzymałam. Dajcie znać. Także to są wszystkie produkty, które otrzymałam. Ok, to są wszystkie produkty tym razem. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Wszystkie linki oczywiście pod filmem. Do zobaczenia. Pa, pa!